Chłopaki, powiedzcie mi w ogóle, czy wy kiedykolwiek wcześniej uprawialiście sport? Nie?
Praktycznie nie. W sumie poza WF-em w szkole to nic więcej się nie działo.
Mhm.
Dzisiaj Perlowie zaprosili do wspólnych ćwiczeń rodzinę Krusińskich. Dzisiaj ćwiczą z nami Tomek, Grzegorz i Majka. Ćwiczą bardzo systematycznie, a wiem, że ulubionym ćwiczeniem Majki jest przysiad. Zaczynamy. Wszyscy razem schodzimy w dół. Pamiętajcie, kolana na zewnątrz. Otwieramy biodra. Jeszcze jedno powtórzenie i uniesiemy prawą piętę do góry. Schodzimy w dół i wracamy. W dół, jeszcze dwa powtórzenia i zmieniamy nogę. Unosimy lewą piętę. Tak jest. Schodzimy w dół. Jeszcze dwa powtórzenia i próbujemy unieść obydwie pięty. Schodzimy w dół i do góry. I jeszcze raz.
A ty chyba, Tomek, byłeś pierwszy, prawda? Przyszedłeś.
Byłem pierwszy.
No to powiedz mi, co zrobiłeś, że potem Grześ też przyszedł i dzieci?
Moja córka tak się przyglądała, co ja robię w poniedziałki i środy o tej samej porze, bez względu na to, co się dzieje w domu, no to ja biorę torbę i tak.
No właśnie. No tak, to jest ta siła nawyku, prawda?
Tak. I to tak było na początku i ona zaczęła się ciekawić.
Mhm.
Czyli jakoś tak pytała, gdzie i co i w ogóle. Syn zresztą też, ale ona bardziej, córka, bo jest starsza. No i w pewnym momencie mówi, o, może ja bym z tobą poszła. Ja mówię, ale wiesz, o co chodzi?
Mhm.
No widzę, że tobie się trochę podoba.
Zachęcamy Was bardzo do aktywności fizycznej i każdy z Was, tak jak Tomek, może zostać ambasadorem aktywności fizycznej w swojej rodzinie. Pozdrawiamy!